Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj, moi drodzy, nagrywamy kolejny odcinek z Clash Royale i dzisiaj powiem wam tyle, że przejdziemy sobie <laughs> kolejny challenge, tak jest. No generalnie w Clashu powiem wam tyle. E, gramy sobie tutaj Clan Warsy w klubie, jak widzicie mamy drugie miejsce, no raczej tego pierwszego nie zdobędziemy, bo chłopy są naprawdę przepotężni, mają tyle tych punktów, że ciężko jest cokolwiek zrobić, ale drugie miejsce mamy cały czas. Oczywiście również zapraszam wszystkich do klanu, moi drodzy. E, Co jakiś czas tu robię miejsca, jak tylko skończymy ten Battle Day czwarty, będę robił miejsca, więc jak wy oglądacie ten film, to jest Battle Day czwarty, czyli albo wieczorem, albo w poniedziałek rano będą miejsca w klanie, dlatego wbijajcie bambusy pandy, moi drodzy. Tak samo, jeszcze raz przypominam o kodzie Panda, bo w sumie dawno tego nie mówiłem, ale mam też kod swój oczywiście tutaj, jak wpiszecie sobie kodzik Panda, to ja otrzymuję od was wsparcie, jak kupujecie coś w sklepie, więc jak coś planujecie kupować, bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie, moi drodzy. No i dzisiaj zagramy sobie ten Firecracker Fireworks Show. Na pewno będzie też odcinek pewnie z Elixir Marathon, tak mi się wydaje, bo wydaje się to dosyć ciekawe i szczerze mówiąc nigdy czegoś takiego nie grałem, nawet nie wiem, jak to będzie wyglądało, a chyba będzie sporo nagród, ale no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Właśnie zrobię sobie z tego odcinek, więc na pewno taki się pojawi, też będzie GeoGuessr niedługo, więc no co, jeżeli chcecie więcej Clash Royale, strzelcie tutaj łapeczkę w górę, zasubskrybujcie również ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Chciałbym wbić pięćdziesiąt tysięcy do końca roku, a do końca wakacji chciałbym wbić, moi drodzy, trzydzieści pięć tysięcy. Myślę, że jesteśmy w stanie wbić trzydzieści pięć tysięcy do końca wakacji, więc zostawcie suba, a w przyszłym roku sto ka na tym kanale, moi drodzy, więc no, kto jeszcze nie subskrybuje, strzelcie subika. Yy, czemu ja miałem nagle Firecrackera? Wytyfy, co jest grane? Czemu nagle mi się Firecracker zrespił? Dobra, to jest dziwne. Chłop ma wymaksowanego Hoga, no se jaja robisz, kolego. Że on ma pewnie z sześć tysięcy osiem miliardów pucharków, no co jest grane? O, Firecracker się po dobrej stronie postawił, PogChamp. Tylko w sumie teraz, jak tak pomyślałem, to ten mój deck jest bez sensu, skoro on będzie miał Firecrackery tak orespione. No to będzie fest bez sensu, bo jakby on mi je będzie kontrował, ten mój deck. Ajajajajaj, no dobra, cóż, zobaczymy, jak to będzie szło, może zagram drugim deckiem, ten z Hogiem, ale on, aha, w sumie tu i tak jest wszystko na dziewiątym. No nie wiem, zobaczymy, widzowie, jak to będzie wyglądało, zobaczymy, jak się ta gierka skończy, ale coś czuję, że raczej to przegram, ale zobaczymy. No chłop ma wymaksowane karty, dobra, to jest scam akurat, że on ma wymaksowane karty. Pewnie mnie zaraz porobi tutaj dwoma wieżami i będzie przypał. Ale jeszcze mamy szansę, bo jest podwójny eliksir, czyli będzie potrójny, jak zostanie minutka. No zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, tutaj sobie to rzucam. Tutaj dwójeczka znowu poszła, spoko. Za dużo tych firecrackerek tam jest, więc trochę lipa, ale jakoś dajemy radę. Okej, teraz myślę, że jesteśmy w stanie coś pobijać. Jeszcze leci balon, one się zrespiły z drugiej strony. Ej, teraz jest szansa na obicie tego wciul. Dobra, jedna wieża jest moja. Jedna wieża już jest moja, bardzo ładnie. Dwóch firecrackerów jeszcze tutaj idzie za minionkami. Minionki porobią, nie porobiły niestety. Dobra, trzeba teraz uważać. Tutaj dajemy Electro Wizarda.
No tą wieżę mi jedną porobi, tak mi się wydaje. Ale spróbuję y, obronić tą drugą i zaatakować zaraz tą lawą. Myślę, że jest szansa. Aha, myślałem, że to przeżyje, a nie przeżyło. Więc przypał troszeczkę, zróbmy coś takiego. Dobra, najsik. No raczej to zbije. Okej, nie zbiło jeszcze, jest dobrze. Rzucamy sobie lawę po tej stronie. No zobaczymy, zobaczymy, czy uda mi się tutaj wygrać. Jest szansa mimo wszystko. Jest nadal szansa. Tamten firecracker rozwali mi tą wieżę. Ale nie jest źle, bo my sobie rzucamy tutaj balona. Po jednej wieży mamy rozwalone. Ja co prawda mam mniej H P na tej wieży, ale jak najbardziej mamy jeszcze szansę to wygrać, moi drodzy. Dobra, pięknie. Zapujemy sobie to Electro Wizardem, super. Leci balon tam. Ale lecą strzałki teraz piękne. Żeby te firecrackery zdjęło, tak jest, dobra. Teraz tylko i wyłącznie trzeba obronić pana... E, jak on się nazywał? Tego, co siedem eliksirów kosztuje. No wiecie, o co mi chodzi. Więc jego jak obronimy, to jest G G. Jak go nie obronimy, to jest lipa. Ale myślę, że damy radę. Dobra, pięknie. Okej. Teraz tak, tak. Okej, super. Jeszcze tutaj leci Electro Wizard. Dobra, mamy to. Let's go, udało się. Pierwsza gra winek, co prawda no ten deck może być ciężki. Myślę, że może być przypał trochę w przechodzeniu tego challenge'u, ale zobaczymy, jak mi pójdzie, moi drodzy. Pierwsza nagroda to jest co? Goldzik. E, Okej, potem jest co? Jaka skrzynka? Golden Chest, tutaj jest Magical Chest i tutaj jest Golden Chest, a tutaj jest y, tego, więc dobra, widzimy się, jak już będę miał Magical Chesta.
Seventy-five years later.
Dobra, widzowie, udało się wygrać. <laughs> Powiem wam, że ten challenge jest chory. Zaraz zagramy sobie kolejną giereczkę. Generalnie miałem cztery winy, potem dwa razy przegrałem, teraz szósty win, więc idzie dosyć dobrze. Jeszcze ani razu nie miałem tego resetu, że musiałem jeszcze raz zagrać jakby challenge. No wiesz, o co chodzi, bo mam karnet kupiony, więc mogę grać te challenge do woli, ale właśnie ani razu jeszcze nie resetowałem. I mamy teraz y, właśnie Magical Chesta, zobaczymy, co mi ciekawego tutaj wyleci. Electro Spirit, e, Heal Spirit, o, same Spirity lecą. Fire Spirit, ej, co jest? Jeszcze Ice Spirit i normalnie X D będzie. Trzy muszkieterki, okej. Okay. Rage, no i niestety legendy nie ma, Lightning, ej, same jakieś spele, spirity, no jedynie trzy muszkieterki nie pasują, mega dziwna skrzynka, szczerze mówiąc. Lećmy z jeszcze jedną giereczką, bo w sumie ja już nagrywam ten odcinek pół godziny, a żadnej giereczki wam nie pokazałem oprócz tej pierwszej, więc zagrajmy sobie jeszcze raz i oczywiście końcową gierkę też wam pokażę, żebyście widzieli, jak to mniej więcej idzie. Mm, więc tak, no na początku jest po jednej Firecracker, e, później w dogrywce są trzy chyba, albo jeszcze przed dogrywką, ale chyba w dogrywce mi się wydaje, więc no wtedy już są dymy potężne, naprawdę. Jak jest już y, trójka ich, no to wtedy jest ciężko, e, ale też y, szybciej jest eliksir i tak dalej, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tej rundzie. E, Okej, fajnie, że mi się ten Firecracker z tej strony zrespił, dajemy sobie jeszcze Electro Wizarda.
Okej, ładnie. Uuu, on nie ma praktycznie nic do obrony. Jeszcze tutaj ten Firecracker bardzo dobrze tutaj robi robotę, bo wszystko to sobie odrzuca, ale tutaj niestety ten e, jego elektro, znaczy nie Elektro Dragon, tylko Inferno Dragon, no troszeczkę mi poniszczył tą lawę, więc może być problem, ale raczej damy radę. Zobaczymy, jeszcze rzucam sobie tutaj e, strzałki, żeby to zniszczyć, dobra. Ten balon, a walnie, walnie raz niestety, kurczę, no lipa, troszeczkę zadał również, nawet więcej ode mnie. Ale myślę, że teraz ten Inferno Dragon wraz z tą e, Firecrackerką jedną coś zdziałają. No nie bardzo, szczerze mówiąc, teraz już, ponieważ akurat musimy zrespić z drugiej strony. Też gra lawą, o kurczę, pierwsza osoba, która gra lawą, serio, niechcący mi unieruchomiło, znaczy uruchomiło e, tą wieżę główną. No lipa, że jemu to akurat uruchomiło. Przypał widzowie, dobra, czekajcie, bo tu dymy są, zaraz mogę zginąć, wam powiem. Zaraz może być przypał potężny. Ale zobaczymy, czy się da jakoś to skontrować, uratować tą wieżę. Wątpię, szczerze mówiąc, chociaż teraz, chociaż teraz, dobra, jeszcze nie jest koniec, jeszcze nie jest koniec, okej. Leci więcej tych jego firecrackerów. Dobra, strzałki zniszczą to. Zniszczą tego dragona, nie zniszczyły, no chyba se jaja robisz, kolego. Chyba se jaja robisz, dobra. No tą lawę już nie obronimy, ona tak czy jak zniszczy mi tą wieżę. Z drugiej wieży też już mam mało H P, więc trzeba uważać. No to jest akurat już po wieży. Niestety. Chociaż nie, zostało trzydzieści H P, dobra, ale i tak czy jak, no właśnie, zniszczył ją strzałkami. Okej, więc zrobimy sobie tak, rzućmy sobie mniej więcej tutaj Inferno Dragona. Dobra, trzeba mu zniszczyć tą jedną wieżę po prawej stronie, a potem się zajmiemy tą po lewej stronie. Zróbmy coś takiego teraz, okej. Tu firecrackerki lecą sobie, bardzo fajnie. Dobra, Inferno Dragon niestety tam będzie się fokusował, ale nie jest źle. Dobra, tutaj jeszcze te firecrackerki lecą, idealnie, o to chodzi. Dobra, balon dotnie, balon dotknął, super, idealnie. Dobra, rzucamy sobie strzałki, niepotrzebnie nawet, zmarnowałem strzałki, przypał. Zniszczył mi drugą wieżę, osiemnaście sekund do końca. Nie wiem, czy jestem w stanie to porobić, szczerze mówiąc wątpię, ale zobaczymy, może akurat się uda, chociaż nie, to jest przegrana, serio. Pierwszą gierkę, którą wam pokazuję po tak długiej przerwie samych zwycięstw i nagle przegrana. No cóż, lipa, moi drodzy. Nie udało się tym razem zwyciężyć. Jedną gierkę miałem taką ciekawą, że akurat chłop mi porobił jedną wieżę, zostało dziesięć sekund i ja miałem jego dwie wieże mocno bite. Nam do, nie wiem, do pięciuset, sześciuset H P, coś takiego i akurat go wtedy zniszczyłem, więc to było przepotężne, no ale cóż, teraz się nie udało. Druga próba, zobaczymy, czy uda mi się zwyciężyć. Widzimy się w ostatniej gierce.
Two thousand years later.
Dobra, moi drodzy, udało się wygrać, mamy osiem wygranych, no i teraz zagramy sobie ostatni meczyk, przynajmniej mam nadzieję. W tym drugim razie udało mi się tylko raz przegrać, udało mi się, no, <laughs> pech tak chciał, że akurat udało mi się raz przegrać.
E, mało brakło, żebym wtedy wygrał, no ale cóż, niestety, moi drodzy, czyli w sumie mam cztery przegrane na ten challenge, lecimy z ostatnią rundą, zobaczymy, czy będzie dziewięć winów. Mam nadzieję, że tak, bo wtedy by wyszło, że mniej przegrałem niż w sumie miałem do wygrania, bo no cztery to taka mniejsza połowa dziewiątki, można to tak powiedzieć. Mm, dobra, rzucamy sobie lawę tutaj w róg, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Uuu, eliksir golem, kurczę. No dobra, no będziemy musieli go zniszczyć w takim razie Inferno Dragonem moim. Yy, Okej. Ona nie, uruchomiła znowu tego Kinga, naprawdę, jaki scam. No to przypał trochę, szczerze mówiąc, jak uruchomiła tego Kinga. Jeszcze ten Firecracker nie niszczy tego na hita, wy se jaja robicie. Dobra, dostałem teraz w ciul akurat y, eliksiru. No ale zobaczcie, jak on mi potężnie obił. No tutaj praktycznie ja już nie mam życia na tym, więc jest mega lipa. Okej, ten kanon jeszcze tam prawie nic nie zrobił. Dobra, ja mam balona w razie czego. A rzućmy sobie balona z drugiej strony. A dlaczego nie? Tak o. Rzućmy sobie balona z drugiej strony. Dobra, tysiąc dwieście do dziewięciuset. Okej, nie jest źle w sumie, nie jest źle. Jeszcze balon tam dolatuje, walnie raz. Okej. Dobrze jest, moi drodzy. sześćset mam na swojej wieży, on ma tysiąc dwieście i tysiąc czterysta. Okej. Okej, nie jest źle. Naprawdę nie jest źle moim zdaniem. Myślę, że damy sobie radę. Kurczę, ten Firecracker zniszczy moje fa- Firecracker, chociaż nie zniszczył, dobra, jest okej. Rzucamy sobie tutaj strzałeczki od razu. Dobra, pięknie. Tamten jeszcze e, Magic Archer prawie zniszczony. Dobra, leci balon na kanona. Kanon też, kanon też prawie zniszczony, dobra. E, teraz tak, rzucamy sobie tutaj Inferno Dragona, bardzo ładnie. Oj, kolega ma już problemy, chyba będzie zwycięstwo, coś mi się tak wydaje. Chyba to będzie moje zwycięstwo, ale zobaczymy, dajmy lawę na drugą stronę. Dobra, tu akurat wieża zniszczona, ale nie jest źle, moi drodzy, ponieważ zobaczcie, co tutaj się dzieje. Tutaj firecrackery zniszczone, tam jakieś dymy się dzieją, dobra. Okej, tutaj chyba wieża sobie poradzi, chociaż nie jestem pewien. Okej, rzućmy sobie tutaj Electro Wizarda jeszcze, dobra, rzucamy sobie tutaj strzałeczki. Pięknie, nie zdąży, zdążyły strzelić, serio, jaki przypał. Ale dobra, rzucamy kolejną lawę w róg, kolega ma problemy fest, kolega ma problemy fest, chyba się poddał, nie, jednak się nie poddał. Rzuciłem sobie tutaj lawę akurat, gdzie on postawił kanona, bardzo ładnie, tutaj firecrackery dają radę, rzucamy sobie tutaj Inferno Dragona. Strzałek nie mam, kurczę, lipa, ale dobra, kolejny balon, okej, on już przegrał. On już przegrał, nawet nie wiem, czy mi zniszczy tą wieżę, chyba mi nawet z, wie-, z wieży nie zniszczy bocznej, a ja go zniszczę tam na głównej już. Więc to jest raczej G G dla niego, ale jeszcze zobaczymy, kolejna lawa. No prawie by trzy na raz były razem z lava popsami. dziewięćset H P ma jedynie na głównej, więc tak naprawdę to fireballami mógłbym go zniszczyć, bo te fireballe ma się tutaj co chwilę. Jeszcze jakiś strzał tam co chwilę dolatuje tej firecracker, bo ona mega daleko strzela. Więc to będzie zwycięstwo, moi drodzy. Tak jest, to jest zwycięstwo. Balon jeszcze i strzałkami raczej to dobije, ale jeszcze nie jestem pewien. Uwaga.
Tak jest. I jest zwycięstwo. Bardzo ładnie, moi drodzy. Mamy to. dziewięć winów, cztery przegrane, czyli w sumie, no, gdyby mi się udało tam raz zwyciężyć, no to może bym to przeszedł za pierwszym razem bez dodatkowej próby, ale niestety się wtedy nie udało. Mimo wszystko challenge zakończony, moi drodzy, sto osiemdziesiąt dwa tysiące golda. Bardzo dużo tego goldzika mam, już mi się odnowiły te deki, trzeba będzie tutaj rozegrać. No ale drugie miejsce będziemy mieli tak czy jak tutaj trade'y, no niezbyt ciekawe w moim wykonaniu. Deck cały czas taki sam, moi drodzy, powoli sobie go wbijam na te dwunaste, trzynaste poziomy. Golda cały czas zbieram, więc myślę, że jakieś dwie karty naraz wlecą wtedy na ten trzynasty poziom, więc niedługo będę miał max deck, moi drodzy. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, trzymajcie się, cześć!